Siema, oto poradnik, jak wbić ym, na chatę do Franklina, co nie? No bo pa. Ym, patrz, wchodzisz, co nie? I co? Nie można wejść, nie? Nie można. Strzelasz, byle co robisz. Tam nie wiem. Bombami nawalasz w dom, ale i tak nic nie zadziała, co nie? To patrz. Nawalasz, nic się nie dzieje. Nie możesz w ogóle przejść, co nie? O, to patrz. Ym, pokazuję wam właśnie, jak wbić mu na chatę. Patrzcie to. Idziecie sobie tutaj, nie? Na tylną stronę chaty ym, Franklina. I patrzcie to. Wchodzicie tą stroną i drzwi są otwarte, co nie? I normalnie sobie do niego wbijacie na chatę. Ale rozumiecie to, że broni nie możecie wyjąć? Mimo tego, że jesteście u kogoś innego w domu, to nie możecie broni wyjąć w ogóle. No. No i w ten sposób oto jesteście u Franklina na chacie. No i tak. Możecie sobie tutaj, wiecie, pochodzić, wiadomo, nie? O, no, możecie sobie pochodzić. Mm, ale musicie też pamiętać, którą stroną wyjść, bo patrz, patrzcie to. Nie możecie wyjść, co nie? No to musicie wyjść stroną, którą wchodziliście. A, i tak, można też tą, można ten to, tą też można wyjść. O, patrzcie, coś się pojawiło. Można coś tutaj zrobić? A nie, to można chyba na komputerze coś zrobić, nie? Tak, można. <clears throat> Więc to jest tylko jedyna rzecz, jaką możecie tutaj zrobić, ale to jest oto właśnie poradnik, jak mu się wbić na chatę. Ym, no. I to tyle. Dziękuję za oglądanie i się z wami żegnam. Nara!